Właśnie dziś zgarniam spory ołtarz, jak zwykle gotowy do gry. Zamieszczam foto na Insta story, to w ramach promo ten klip. Konkurencja zdziwiona, Rych wraca na top, niech się jarają dzieciaki tym. O, wbrew obiegowym opiniom, o, raperskich bajk i krytyków, ta. Jak zwykle winner, bez uzależnień, w twoim głośniku znów Rychu. O, w szkle San Francisco dobrze schłodzony, a na talerzu steak wysmażony. Pora na lunch, a po nim był shopping, o tym jak wpada się w komercyjne spony. Jesteś zdziwiony, przecież też tak żyjesz, więc daj żyć innym, olewam spinę. Znam się na ludziach, w świecie pomyłek, robię tylko to, co trzeba, albo aż tyle. Los mnie nagradza, to rekompensata za chude lata, brak rodziny. Dzisiaj po latach, z pomocą brata, wciąż w interesie lecimy. Wszyscy nie bądź zdziwiony, to nasz kawałek świata. Twoja nienawiść kompletnie nie jest dla nas. Chcę szczęścia żony, szczęścia mojego. Chcę tylko zyskiwać i nie wiedzieć, co to. Żyję jak pan, plan mi wypalił, choć ze mnie kot, tylko jedno nie ma. Życie to fan, nie po dragach paraliż. Posłuchaj mistrza, wraca z samego dna. Oto D N A mojej generacji, inni przy mnie to pastisz. Już na zawsze to w sercu zapisane, masz ty już na zawsze to w sercu legendarny artyst. I mógłbym to dawno już rzucić człowieku, mógłbym już dawno bić kuta za grę. Po krótkim namyśle odpowiem człowieku, to coś więcej niż rap, bo to Jestem ambasadorem własnej marki, styl autentyk, się nie muszę martwić.
R A P.
Żaden z koncertów nigdy mnie nie karmił. Każdy koncert brałem na swoje barki. W domu córka mnie prosi, bym ubierał znowu armię. Choć paradoksalnie całe życie rozbierałem a na scenie ja w domu, ja to król ogarki. Z tym wyjątkiem, że pluję na palmę. Co? Nie bądź zdziwiony, to nasz kawałek świata. Twoja nienawiść kompletnie nie jest dla nas. Że szczęścia żony, szczęścia mojego Chcę tylko zyskiwać i nie wiedzieć, co to.
Ta.
Wszyscy nie bądź zdziwiony, to nasz kawałek świata. Twoja nienawiść kompletnie nie jest. Chcę szczęścia żony, szczęścia mojego. Chcę tylko zyskiwać i nie wiedzieć, co to strata. Slam za atak.
Tak tu lata. No nie jestem zdziwiony.
Dzięki. Słuchajcie, kochani, czasy mamy bardzo nieciekawe. Z jednej strony zarazy, jakiś chory przekaz medialny, same złe wiadomości, wojny, konflikty. Ten świat, mam wrażenie, się kończy po prostu. Kończą się zasoby, energia, kurwa, prąd, gaz, wszystko, węgiel, kurwa. To za chwilę będzie walka o wodę, o zdrową żywność, o benzynę jak w Mad Maxie, e, apokalipsa. Mm, nie wiem, być może wcześniej już nawijałem o tym i nawet kręciłem e, klip do tego. E, ale nie spodziewałem się, że dożyję e, po czasach P R L-u tak nieciekawych e, czasów jak dziś po prostu. I zobaczymy, co na to D J. Lecimy.
I mówię wprost, głupoty ludzki los, nieodwracalny błąd. Ostateczny sąd, który zniesie plot, hołtowali rząd. Nadszedł ten dzień zagłady, pierwszy stopień, mówię wprost. Głupoty ludzkiej los, nieodwracalny błąd, ostateczny sąd. Oh. No właśnie tak. Słuchajcie, ale w całym tym szaleństwie, w całej tej kurwa manipul... Wróć, manipulacji, fake newsach, samych złych rzeczach, każdy z was zapewne dba o ten swój ogródek, o to kilka centymetrów kwadratowych przestrzeni wokół siebie i wokół swoich najbliższych. I to jest bardzo fajne. Często ludzie zadają sobie pytanie, jak przeżyć życie. Żyjmy tak, jakby to był ostatni dzień z naszego życia, czyli kurwa w zasadzie jak? Tak jak dzisiaj było mnóstwo filmów katastroficznych, które e, pokazywały ten ostatni dzień życia i najczęściej ludzie opuszczali e, rejon za, zagrożenia, tak? Rejon gniewu, jak mówi ekipa T W. E, dobrze, zobaczymy, co na to D J. Dla nas nawet ostatni dzień.
Ostatni dzień.
Wow!
Ty, ty.
My nie sprzedamy się nikomu, nie odejdziemy w cień.
Nie odejdziemy w cień. Tak.
Aha.
Spal to.
Wow!
Ty.
sto procent serca i duszy na koncertach klaszczą.
To.
Właśnie tak. Co, słuchajcie, chcielibyście przeżyć w ten sposób swój ostatni dzień? <laughs> Dobrze. Miejmy nadzieję, że to nie jest nasz ostatni dzień, tym bardziej, <laughs> że są to moje czterdzieste, dwudzieste szóste urodziny. Okej. <laughs> Dobra, słuchajcie. Poczekajcie, bo w tych wszystkich... Dobra, będziemy jeszcze śpiewać, poczekajcie, bo musimy lecieć z koncertem, dziękuję. W tych wszystkich e, zagmatwaniach, w tym wszystkim syfie i pojebaństwie, mm, ja na przykład stwierdzam, że ja się na wszystkim nie znam. Być może kiedyś myślałem, że się znam na wszystkim i tak naprawdę nie wychodź, gościu, nie, przepy- nie przepychaj. Tak naprawdę wydawało mi się, że się znam na wszystkim, a jak się ktoś nie zgadzał ze mną, to był w ogóle idiota. Dzisiaj znam się trochę na piciu i trochę na niepiciu, ale są artyści na scenie, którzy znają się praktycznie na wszystkim i może spytajmy jednego z nich, co na to Paluch?
To nie jest koniec, dla ciebie to szok.
To szok, tak. Znowu na trasie, tak kolejny rok.
Tak kolejny rok. Przejmujemy blok kamienicy i tą scenę.
Kamienice i to scenę, to jeszcze nie koniec, w tym temacie nie polegnę.
A, tak.
To nie jest koniec, dla ciebie to szok.
Dla ciebie to szok.
Znowu na trasie, tak kolejny rok.
Tak kolejny rok. Przejmujemy blok kamienicy i tą scenę.
Kamienice i tą scenę, to jeszcze nie koniec, w tym temacie nie polegnę.
Tak.
O, nie jedna draka, bify, ploty, legendy. <laughs> Zróbcie hałas, polać mu, bo dobrze chyba mówi. Wychodzi na to, że to jeszcze nie koniec. Jeszcze ten świat ma się o tyle dobrze, że dzisiaj przetrwamy. A co będzie jutro, będziemy martwić się jutro. Żyjemy tu i teraz, okej? Zróbcie hałas!
Dobrze,
Przemówił.
wiele się mówi o mojej tak zwanej zmianie, nie wiem czy na lepsze. Znaczy wiem, na pewno wiem, tu bym się chyba droczył albo był fałszywie skromny. Tak, na pewno na lepsze. Yy, popełniłem kiedyś utwór <clears throat> traktujący o duchowości pod tytułem Duchowo Mocny, ale tak po tych szesnastu latach, tak jak sobie myślę, on niewiele ma chyba wspólnego z duchowością, więc być może trzeba byłoby nagrać Duchowo Mocny dwa i pokazać to z mojej perspektywy, jak widzę to dzisiaj. Oczywiście duchowość to nie duchowieństwo, kurwa, nie, nie, nie róbmy ze mnie teraz ministranta, tak? Wiecie, jesteśmy w Trójmieście, kurwa, tu się żyje, tak?
Mocno.
Niech wam się wydaje, że Rychu Peja przestał być królem życia, bo cały czas potrafi żyć, tylko żyje w bardziej wyrafinowany sposób. Ale utwór Duchowo Mocny na razie ma jedyną, jedyną, niepowtarzalną wersję i część, którą zaprezentuję po długiej przerwie właśnie w tym momencie. Lecimy! Po, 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 po. Psie, je, psie, ty co knujesz naprzeciwko? Beznamiętne dziwko, wypierdalaj ino szybko. Do mnie się nie zbliżaj, chcesz go pod tu pode mną? Ja sam cię w nim zakropię dziwko. Bądź tego pewność, ja jedno, ha, się przesadzić, że spierdol. Chłopaki w gotowości, me wariaty są ze mną. To tempo zbyt szybkie, już nie jeden się wykończy, to po drugie jak list kończy, nie da ci szybkiego spocznij. Przekazie proście, wolny być, żyć po swojemu, w świecie pozbawionym reguł, zadbać o każdy szczegół, by nie stracić czujności, to dobra chciałości, myśli ma znajomości, więc se wszystkie kalkuluję, dookoła same szuje, śmieci, Zmień swego dealera, kiedy ten się oszukuje.
Dziki chuje.
Ten świat dawno szedł na wszystko to jest bez sensu. Jak brać kokę z dziewczyną i nie uprawiać to seksu. Co dzień narażony byłem na złośliwe plotki przez te głupie idiotki, że toksyczny, że słodki. Życzę się przeprosić, bo żegnę cały syf. Odbić od tych, dla których nic nie znaczy, nie zatęsknij za nimi.
Spróbuj ja zobaczyć, Spróbuj ja zobaczyć.
Nie zatęsknij za nimi. To różnica znacząca, nie wszystkie kurwy Jeśli zgadza się z dziwką, tę znajomość Jesteś bandziorem, Psami nie wchodź układy, I nawet ty rodzinie twej,
Zamilkną. To szybko. Szanuj wrogów w tym mieście. Trzeba ponieść konsekwencje. Gdy do oczu się cisną, przenigdy nie współpracuj z pierdoloną
policją. Sławny, bardziej ważny, doceniony, mam Podziemne znajomości w przeszłości, teraźniejszości doprowadzą w konsekwencji do sukcesu Po dobro, mądrzejszy, bogaty, Ej, ej,
donosi. przyszłości. Duchowo mocny. Duchowo mocny.
Tej, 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 tej,
Duchowo mocny. Duchowo mocny.
Tej, tej,
Duchowo mocny.
Tej, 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 Właśnie tak.
Duchowo mocny. Duchowo mocny. Duchowo mocny.
No kurwa, uduchowiony strasznie. Uduchowiony gangsta. Odpulać frajerów, wciągać kreski, ruchać dziwki i jebać policję. <laughs> Ryszard Peja, A D dwa tysiące sześć. Ze wszystkiego będę się musiał kiedyś wytłumaczyć. Zresztą moja dziesięcioletnia córka mówi: tato, to ty nawijasz? No. A to byłeś kurwa niezły drań.
To był duch tamtych czasów.
Myślałem, że to był duch taty czasów.
Dla małej Lili owszem, tak.
Dobrze, dobrze. Zróbcie hałas D J Lee. To Ricardo, żaden pierdolony random, ziomal, znów jak Rambo, w natarciu gram jak Mortal Kombat, moją sambą, liryczny sambo i leci bomba, to Ricardo, a wraz ze mną uliczny patronat.
Yeah.
Po, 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 po. Mimo że mnie przedrabiam, wciąż pytają o pij, żaden wygani, więc zostaw mnie na pusty beat. Za bogami pogani, na pogaduchy gotowy, lecz oni niczym panienki patrzą na poduchy chowi. Czasem nieźle wkurwiony, bo wciąż nie wychodzę z pracy. Słyszysz Ricardo, już wiesz, czyste i dla zabawy. Jeden wielki lunapark, co mnie przyłóż do rany i wjeżdża po dwugłośny beat, zrobię z nich lepszy krwawy. A skoro inna liga, to reprezentuje miłość. Fanatyczny rapu kibo, dla niejednych idą. Wśród ponurego drania, jak na rowerze Divo i już wiesz, że twój piąteczek będzie zjebaną piwo. W klubie tłok niespecjalnie mnie to dziwi, żadne wow, jak na popularnej zebrze przy Abbey Road. Jestem świrówką, chcemy za którym ready, chcemy niszczę koncertową publikę.
Nie ma żwiru.
Piąte czakry złowrogimi wersami, Skynet bez kitu, mam od chuja tych bitów. Z dala od bullshitu, nie pierdol mitu, że kochasz W Z to nie porno. My latami skill wyrabiamy, praca nad formą. Podnieście wszystkie ręce, hej, to Ricardo żaden pierdolony random ziomal. Znów jak Rambo, na tańcu gram jak Mortal Kombat. Moją sambą, liryczne sambo i leci bomba, to Ricardo, a wraz ze mną uliczny To Ricardo żaden pierdolony random ziomal.
patronat.
Znów jak Rambo, na tańcu gram jak Mortal Kombat. Moją sambą, liryczne sambo i leci bomba, to Ricardo, a wraz ze mną uliczny patronat. Właśnie tak. No to było niezłe chyba, co? Dobrze, słuchajcie. Kurwa, fajnie, fajnie, fajnie poniosło. I mnie, i was. Słuchajcie, wczorajsza anegdota z Wrocławia, bo mieliśmy próbę V I P, pięćdziesiąt osób, tak jak dzisiaj, bla, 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 przerobione, siema, siema, zrobione. I bramka mówi, to co, wpuszczać tych normalnych już teraz? Ja mówię, tak, tych nienormalnych też.
To też będzie troszeczkę o nienormalnych, nie, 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 nienormalnych czasach. I nie będę mówił, jaki to numer, sami rozpoznacie. D J Ring! P do N, kreska, kreska, P do N, kolejna wersja.
Czwóreczka.
Ten, co tworzy dla miejscowości, odbierany jest przez masy. Ten, co o szczęściu marzy, dobre życiu super karzy. Autorem reportaży, słuchają z bazy.
Ten, co słuchają
Ja pozostaję w grze, Finał paryskiego miasta, Psycho Killa, czasu mila.
w której można się poparzyć.
Na jej żywcach syf, jak nitro i ósma mila. Wystarczy jedna chwila, by zwycięzca był przegranym. To kalejdoskop zdarzeń, często złych, niespodziewanych. To kolejny raport o tych miejscach ci nieznanych. O enklawach zła, wyklętych, zakazanych. Gdzie D mówi dobranoc, a P tu nikt nie wierzy. Każdy chce tu jakoś przeżyć dobre życie, Tych tajemnic nie powierzy tobie nawet mały dzieciak.
Chce wierzyć.
Pokaż mu alternatywy, żeby wyszedł na człowieka. Na każdy biegu czekasz, czeka, by cię zamknąć Podejrzany każdy słupek, kurwa Lokalna wojna, wiesz, horda tuby, tuby, betonu, tak.
Wiesz. Co bez nosi dres.
Zala od dwa, przyjebany farmasonów. Tu każdy chce być pomógł, przepijają co się da. Siano z ręk, które mają za zniszczone życie. Każdy męc tu jak brat, to sponsorów trzeba dbać. Zaklepają się na śmierć, tak do końca będą grać. A społeczna brać, jestem rychu, jeden z nich. Oprócz tego, że mam blink, mam ten sam jeden klip. Nie jeden nawet wiesz, rychu pesolówka weź. Strzeż się syfu strzeż, jak masz wybór, to go bierz. Stasica wtorek wstecz, nie zamierzam się usteczniać. Znów tutaj mieszka Uchylona furteczka, nie skazałem się na niebie, będę ten bogaty chuj,
pierdolona czwóreczka. a nie jak żul emeryt.
Bo przejąłem stery w odpowiednim czasie stresu, a zacząłem tutaj, kurwa, w tym samym miejscu. Z P do N cztery, Staszica story cztery. Przejmuję stery, jak napizgany stery. Tu przemoc i afery, rychu P nie Brian Ferry. To opis życia w mieście, które nie daje nam hery. Z P do N cztery, Staszica story cztery. Przejmuję stery, jak napizgany stery. Tu przemoc i afery, rychu P nie Brian Ferry. To opis życia w mieście, które nie daje nam hery. Nie ma miejsca jak dom, Gdynia, nie ma miejsca jak dom. Wszyscy, nie ma miejsca jak dom. Wszyscy, nie ma miejsca jak dom. Jeszcze, nie ma miejsca jak dom. Wszyscy, nie ma miejsca jak dom. Wszyscy, nie ma miejsca jak dom. Jeszcze, nie ma miejsca jak dom. Ha! I jest jedna rzecz, dla której warto żyć. I nie zmienia się nic. Jeszcze jest jedna rzecz, dla której warto żyć. Co? I nie zmienia się nic. Głośniej! Jest jedna rzecz, dla której warto żyć. Co? I nie zmienia się nic. Wszyscy! Jest jedna rzecz, dla której warto żyć. Co? I nie zmienia się nic. Dzięki.
Brawo!
Kurwa, ale gorąco. Tu są te chłodniejsze, dobra. Gdynia miastem przyjaznym dla Poznania, tak? Nie ma miejsca jak dom!
No to dobrze. To P do N. Jestem stąd. Jeżeli znacie refren Sandry, to śmiało możecie polecieć.
Jestem stąd, to P do N.
Miasto
P do N, P do N,
to P do N.
Tak.
Jestem stąd. Wszyscy
To P do N. Miasto
Nie Nowy Jork, czwarta rano, tylko P do N centrum. Miejsce przekrętów, nieodkrytych talentów. Pośród ewenementów, spełniam zadanie ważne. S L U nie z castingu, to życie stąd znasz mnie. Żeby być zdrowym, zachować pogodę ducha. Nawet jeśli w imię szczęścia trzeba zbyt bliskiego szukać i nie zmienia się nic, jak to, że suki chcą się pukać. Ja mam tutaj co szukać, moje miejsce niezmienne. Jak wypadki codzienne, jestem w rapie, nie odejdę. Na zawsze w rapie będę, na rapie żadne, ha, i rozdostępni złociste. Czy tyskie, czy pilsner, już z roześmianym pyskiem.
Le,
oczywiście, na mentalny dowód na obecność w tym mieście. Rap, muzyka, przejście, wyjebane pełne wejście. I choć nazywają gwiazdą, choć wielu o tym marzy, to swoją działalnością tej kultury nie skażę. Nie dopuszczę się zdrady, znam tę grę, jej zasadę. Byłem z rapem jeszcze częściej niż na murach wszystkie tagi. Frajerskie radio niszczę, chwalę rzeczy mi bliskie. Czas kopać wszystkim pizdę, oni sami się proszą. Na rapie biją hajs, nic do tego nie wnoszą. Na rapie biją hajs, na fortunę wynoszą. Gdynia!
To P do N, jestem stąd. To P do N, miasto wie. To P do N, jestem stąd. To P do N, miasto wie.
P, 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 do N, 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 P N.
N i kreska, Z definicji P N przestań.
Z definicji P N taki jestem, Takie mam korzenie, nie wyplenisz tego ze mnie.
się nie zmienię.
Nawet gdy spod igły nówka funkel wypadł lupa, to mam przed sobą lupa,
który wiele razy upadł.
I u nas rządził tupa, kiedy żył i gdy już odszedł, świat nie będzie taki sam.
Nic nie jest kurwa proste.
Dziś wylewam ku pamięci trunek, który tak okręcił. Za tych, co nie mogą tutaj być P, P do N i kreska, W wielu ludzkich sercach
i nigdy święci. P N mieszka. dla P N to wersja.
O P N oryginalny P N Niech na drzewo spieprza ten, co chce nam tu namieszać.
Wasza kwestia, przestań.
Nie wnikać w nasze sprawy, to świat rozbitych rodzin, pobitych i na głodzie, życie w nędzy w tym smrodzie, strasznej niewygodzie. Pod suchym ryju walka, by mieć włożyć co do garnka, I odchodzi moja matka, I wiedziałem, że to przełom jest naprawdę Chuj będzie miał wspólnego dla gry coś wartościowego.
to o chleba kawałka. osiem dziewięć przyszedł hip-hop. i się spisał.
Prawdziwy jak Sherman, Gram na nosie tym oferma, co nie rozumieli tego.
oni mieli mnie za zero.
Że z rapu czarnego będzie można kiedyś wyżyć. Oni wciąż chcieliby wiedzieć, że się zmagam jak ten Syzyf. Oni wciąż chcieliby wiedzieć, że się zmagam Definicja, definicja, definicja P N R.
jak ten Syzyf. Z definicji, z definicji, z definicji P N R.
Hej, definicja, definicja, definicja P N R.
Z definicji, z definicji, z definicji P N R.
Definicja, definicja, definicja P N R.
Z definicji, z definicji, z definicji P N R.
Definicja, definicja, definicja P N R.
Z definicji, z definicji, z definicji P N R.
Właśnie tak.